O Jarosławie Kaczyńskim, Zbigniewie Komosie i Sławku Mentzenie. Bo afera jest. Afera dotyczy tych dwóch pierwszych, a ten trzeci skomentował. No i teraz słuchajta, bo powtarzać nie będę. W skrócie było to tak. Komosa pod pomnikiem ofiar tragedii smoleńskiej złożył wieniec. Ale nie złożył go po to, żeby uczcić pamięć ofiar, tylko po to, żeby jak zwykle zrobić zamieszanie. I na wieńcu widniał napis: Pamięci 95 czy 6 ofiar Lecha Kaczyńskiego. Czyli perfidnie prosto z mostu napisał, że Lech Kaczyński jest winny śmierci prawie 100 osób. Zobaczył to Jarosław Kaczyński, wkurzył się niesamowicie, doszło do przepychanki, zabrał wieniec, finał. A gdzie w tym wszystkim rola Sławka Mentzena? Został o to zapytany. Bo teraz chcą oczywiście Jarkowi odebrać immunitet, żeby go tam skazać, strutututu. I Sławek Mentzen powiedział coś, co mi osobiście cholernie zaimponowało. Bo powiedział to w prosty, normalny, męski sposób. I miał rację. A powiedział, że każdy by się wkurzył na miejscu Jarosława Kaczyńskiego, gdyby na grobie swojego członka rodziny, brata czy nawet, nie wiem, kogokolwiek znalazł taki wieniec z takim hasłem. I że każdy prawdziwy facet raz na jakiś czas musi dać komuś w mordę, jeżeli ten ktoś na to zasłużył. No tak czy nie? No tak, no proste. Czy Komosa zasłużył? Zasłużył. Sławek jeszcze na końcu fajnie go skwitował, bo stwierdził, że właściwie to Komosa powinien się czuć zawstydzony, że pobił go 70-letni staruszek. A ja pójdę jeszcze dalej. A ja jeszcze powiem tak, że ten cały Komosa nie dość, że powinien się wstydzić, że dostał bęcki od starszego człowieka, to powiem po młodzieżowemu, że po prostu jest zwykłą sześćdziesiątą. Wiedział dobrze, że wkurzy tym Jarosława Kaczyńskiego, zrobił to z premedytacją, powinien się spodziewać bęcków, a on pierwsze co poleciał z płaczem na policję i z nazwiskami. No sześćdziesiąta jak się patrzy. A Polacy sześćdziesiątek nie lubią. Napiszcie w komentarzach, co wy o tym myślicie. Czy podzielacie moje zdanie, czy też nie.